108 subskrypcji. Nie sądziłem, że w ogóle to kiedykolwiek będzie możliwe i pomimo tego, że wiem, że w skali YouTube'a to naprawdę nie jest dużo, a wręcz przeciwnie, jest to bardzo mało. Jak dla mnie jest to ogromna ilość i jestem naprawdę Wam mega wdzięczny za to, że w ogóle chcecie oglądać mój content, moje filmy. Uczono mnie, żeby zawsze mierzyć wysoko, ale żeby mierzyć wysoko, też trzeba sobie wyznaczać mikrocele. I pierwszy z nich dla mnie było pokonanie właśnie tych 100 subskrypcji, co udało nam się zrobić wspólnie, bo tak naprawdę gdyby nie wy, to nie wiem, czy bym tworzył dalej te filmy, które są na tym kanale. Kolejnym krokiem oczywiście będzie 1000 subskrypcji, a potem będziemy pieli się dalej. I dziękuję wszystkim Wam i jednocześnie każdemu z Was z osobna za to, że jesteście tutaj i mam nadzieję, że dalej będziecie kontynuować oglądać ten kanał. A tymczasem przechodzimy dalej. Może zacznę od komentarza Michała, który poprosił mnie o to, żebym przygotował filmik, w którym powiem, jak korzysta się z T-Mobile'a. Michał, niestety nie przygotuję całego filmiku, ale od razu powiem Ci, jak się korzysta. Tak naprawdę całość jest taka jak w każdej innej sieci. Zasięg nie stracił mi się praktycznie ani razu, no może poza jednym przypadkiem, kiedy, tak jak to zwykle robię, musiałem przełączyć telefon w tryb samolotowy i zaraz włączyć go z powrotem, ponieważ pomimo tego, że zasięg się pokazywał, nie działał przez chwilę internet. Ale to, jeżeli pamiętam, nastąpiło chyba tylko raz. Kiedy myślę o problemach z T-Mobilem, to w rzeczywistości pierwszy to była poczta głosowa, której nienawidzę, a była włączona od samego początku i niewłączone połączenie oczekujące. Poradziłem sobie z tymi dwoma rzeczami, krótkimi kodami SMS, aczkolwiek to jest największy problem T-Mobile'a. Bardzo często wyskakuje błąd usługi, kiedy próbuję się wklepać w którykolwiek z tych krótkich kodów. I tutaj z tym procesem musiałem się kilka dni pobawić i popróbować aktywować i deaktywować to, co potrzebowałem. Ale to, o czym chciałem dzisiaj rzeczywiście porozmawiać, to transport publiczny, ponieważ w ostatnim miesiącu musiałem kilkanaście razy odbyć podróże służbowe, głównie w relacji Katowice-Warszawa, Warszawa-Katowice. I w głównej mierze początkowo odbywały się one pociągiem, czasem samochodem, zdecydowanie nie polecam. I wiecie co? Okazało się, że najlepszy do tego jest samolot. Dlaczego nie samochód, pytacie? Przede wszystkim ze względu na koszty, ponieważ dla mnie podróż do Warszawy samochodem to tak naprawdę pełen bak paliwa, stanie w korkach i płacenie za parking. Tak naprawdę czas podróży do tego, który dochodzi, który wynosi około 3 godzin, całkowicie dyskwalifikuje samochód w przedbiegach. Pociąg zdecydowanie eliminuje dwa problemy, czyli stanie w korkach i szukanie miejsca parkingowego. Aczkolwiek podróż Pendolino trwa 2,5 godziny, co i tak jest trochę szybciej niż samochodem, ale kosztuje 150 zł w jedną stronę.
I z tego powodu samolot jest najlepszym rozwiązaniem, jeżeli macie lotnisko w okolicy, tak jak ja. Podróż z Warszawy do Katowic czy z Katowic do Warszawy trwa jedyne 50 minut i to z boardingiem. A jeżeli podróżujecie tylko z bagażem podręcznym, to tak naprawdę możecie pojawić się parę chwil przed odlotem na lotnisku. Przechodzicie bez pokazywania żadnego dowodu osobistego, bilet macie w aplikacji na telefonie. Jest naprawdę to przyjemne, wygodne i szybkie, szczególnie jeżeli macie lotnisko położone gdzieś w okolicy waszego miejsca zamieszkania. Ja to zdecydowanie polecam, tym bardziej, że lot kosztuje około 130-140 zł, a nawet jeżeli zamówicie z wyprzedzeniem, to kupicie go za 120 zł, co wychodzi taniej niż nasze polskie Pendolino i macie jedyną niewyobrażalną okazję przelecieć się samolotem, który ma śmigła, czego nie zrobicie w żadnym Wizz Airze czy locie zagranicznym. A jeżeli ktoś chce powiedzieć, ale w samolocie nie porozmawiam przez telefon. Prawda jest taka, że w Pendolino i tak nie ma zasięgu, więc podróż pociągiem tylko i wyłącznie wydłuży czas, w którym będziecie siedzieć i nic nie robić, ewentualnie słuchać muzyki, ale pamiętajcie o tym, żeby rzeczy na Spotify ściągnąć prosto do telefonu, bo z internetem będziecie mieli duży problem, nawet z T-Mobile.